Łukasz Ciona, Sudeckie Fakty. Witam Państwa bardzo serdecznie. Przed nami wielkie derby Dolnego Śląska, czyli Lechia Dzierżoniów kontra Bielawianka Bielawa. No to derby od lat pomiędzy mieszkańcami właśnie Sudetów, tej części Dolnego Śląska rozpalają emocje, rozpalają serca. Z nami Zbigniew Soczewski, trener Bielawianki Bielawa, który też łączy oba kluby, bo pracował przecież też w Lechii Dzierżoniów. Rzeczywiście przed tymi derbami jest taka gorąca atmosfera w zespole?
Na pewno. Może te derby już nie aż takich emocji nie wywołują jak kiedyś, ale jest to zawsze. Zawsze gdzieś te kluby między sobą rywalizowały i niezależnie w jakim miejscu tabeli były, to zawsze taki mecz prestiżowy, każdy cieszył się ze zwycięstwa i walczył o to, by wygrać. I tutaj nie miejsce tabeli decydowało, tylko przede wszystkim inne cechy wolicjonalne, no i na pewno też trochę szczęścia.
Trochę szczęścia. Lechia prowadzi, Bielawianka depcze po piętach w lidze. Można jeszcze dogonić z waszej perspektywy właśnie Lechię Dzierżoniów? Można jeszcze o coś powalczyć? No w sumie runda dopiero się zaczyna.
Na pewno. Praktycznie przed nami jeszcze jest 18 meczy, skoro Lechia potrafiła zdobyć tyle meczy, a Bielawa stracić, tak samo los może się odwrócić i być w drugą stronę. My na pewno broni nie składamy, będziemy walczyli do końca. Uważam, zespół jest przygotowany, jest zdolny do walki o pierwsze miejsce, no ale no tu oprócz naszej dobrej gry to jeszcze no niestety musimy życzyć naszemu rywalowi za miedzy też jakichś tam potknięć.
Fajne warunki do gry, do uprawiania piłki nożnej w Bielawie. Jedno boisko, drugie stadion. No, czasami nawet i we Wrocławiu niektóre kluby mają problemy. W związku z tym chyba warunki do pracy całkiem nie najgorsze w Bielawie, jak to trener ocenia w ogóle.
Znaczy uważam, że jak na tą klasę rozrywkową warunki są bardzo dobre. Życzyłoby się jeszcze, żeby te boiska trawiaste były w lepszym. Dzisiaj jesteśmy pierwszy raz na trafie, ale no wiadomo, mamy taką porę roku i nie możemy narzekać. Na razie jest wszystko ok. Jeżeli chodzi o infrastrukturę, o boiska, to wszystko w porządku. Wiem, że tutaj docelowo gdzieś miasto myśli, bo miasto jest głównym sponsorem, o remont, modernizację stadionu, ale tu są inne priorytety i tam chyba pierwsze co to wiem, że hala, a dopiero w późniejszym terminie jest stadion.
Pewnie trochę COVID też pokrzyżował szyki burmistrzowi, no bo wiadomo, że jednak walka z pandemią no, pochłania duże, duże środki i samorządy mają przez to problemy, prawda?
No na pewno, bo to też ma wpływ. Dzisiaj jednak wpływ do budżetów miejskich jest zdecydowanie mniejszy. Miasto musi też zarządzać inaczej, też te miejsc, gdzie trzeba pomagać, jest zdecydowanie więcej i na pewno sport nie jest tym takim priorytetowym jakby celem do pomocy miejskiej.
Wracając do samej kadry Bielawianki, Italo Rocha, Brazylijczyk dołączył między innymi, jak trener jest zadowolony właśnie z tych no, transferów, można powiedzieć zimowych, jak kadra się prezentuje. Dla kibiców to ważna na pewno informacja.
Zespół przejąłem no, praktycznie niecały miesiąc temu i dzisiaj Italo na pewno będzie dla nas wzmocnieniem, choć on ma duże zaległości jeszcze motoryczne i sam sobie z tego zdaje sprawę, będzie dla nas na pewno dużym, dużym wzmocnieniem w późniejszym okresie, kiedy będzie mógł fizycznie wytrzymać trudy całego meczu.
Mhm.
No ale no niestety też są ubytki, bo odszedł Bońkowski do swojego macierzystego klubu Nysy Kłodzko i przede wszystkim Piotr Pietkiewicz, który nie mógł pogodzić pracy, a to jest, uważam, jeden i drugi zawodnik to są bardzo duże osłabienie dla naszego zespołu.
Piotrka pamiętam jeszcze w Lechii Dzierżoniów grał, prawda? I to pamiętam z pucharowych meczów z Jagiellonią.
Tak, no to
Bardzo dobrze się wtedy prezentował. Pamiętam ten mecz, komentowałem go.
znaczy taki jeden z lepszych wychowanków w Dzierżoniowie, cały czas powtarzałem, miał dużo większy talent razem z Krzyśkiem Piątkiem, bo to jest ten sam rocznik, obaj gdzieś przychodzili, Piotrek dużo wcześniej do seniorów niż Krzysiek i w tych wcześniejszych grupach wiekowych wszyscy trenerzy uważali, że to był dużo większy talent, no ale jego losy się tak potoczyły, a nie inaczej, choć w wieku 17 lat już grał w Arce Gdynia, także no, gdyby może trochę więcej wtedy szczęścia, to może by tam został, może grałby na wyższym poziomie.
W Bielawiance gra też mój kolega Mateusz Kuriata, z podwórka graliśmy <laughs> razem, on był jeszcze dzieciakiem wtedy, no ale też tutaj na naszych dolnośląskich boiskach znacząca postać. Myśli trener, że może mieć wpływ właśnie też w tym meczu derbowym na wynik, na to, co się wydarzy na boisku.
Na pewno. Mateusz jest to już doświadczony zawodnik, który ma dużo umiejętności i na pewno gdzieś kontuzje jego zahamowały jego tę przygodę, karierę. Dzisiaj to jest coś, co go tak trochę hamuje, ale doświadczenie, umiejętności to jest jego ogromny atut i na pewno nam się przydadzą w meczu derbowym. Mam nadzieję, że to wykorzysta, tym bardziej w ostatnich grach kontrolnych wyglądał bardzo dobrze i na niego liczymy i mam nadzieję, że będzie tak dobrze grał, jak kiedyś jeszcze w przygodzie, kiedyś razem pracowaliśmy w Dzierżoniowie.
Tak, pamiętne czasy. Panie trenerze, co uzna pan za sukces z Bielawianką właśnie na zakończenie tego sezonu, kiedy jesteśmy u progu?
No, sukcesem naszym będzie zajęcie pierwszego miejsca. Taki wyznaczamy sobie cel, zawodnicy i ja. Zarząd nie stawia jako tako, że głównym celem jest awans.
Mhm.
Chce, żebyśmy dobrze grali. Wiedzą, że sytuacja jest trudna, bo to 8 punktów jednak jest straty, ale no, ja jestem człowiekiem ambitnym. Zespół też uważa, że jesteśmy w stanie i to jest, jeżeli osiągniemy pierwsze miejsce, będzie dla nas sukces. Jeżeli nie, nie będziemy zadowoleni.
I to jest właśnie brawa za ambicje, bo tak trzeba podchodzić do tematu, bo jak spadać, to z wysokiego konia, a nie z małego. Zawsze lepiej, tak po sportowemu.
No, na pewno.
Tak to można powiedzieć. Panie trenerze, jeszcze zaczęliśmy meczem z Lechią i kończymy. Co będzie kluczem? Skuteczna defensywa, czy też jednak chcecie przejąć inicjatywę i zacząć stawiać warunki?
Nie wiemy jeszcze. No, wszystko zależy od meczu, bo możemy nakreślić bardzo dobrą taktykę, a boisko zweryfikuje dyspozycja dnia, dyspozycja przeciwnika.
Mhm.
Także tutaj różnie może być.
Gra, nie zawsze dobra gra rzuca na wynik, bo to potrzeba też na meczu, no jednak jest też i trochę szczęścia. Czynnik też losowy w przypadku też nieraz jest, bo też już takie mecze miałem, gdzie graliśmy bardzo dobrze, a potrafiliśmy jeden błąd zrobić, przegrać 1-0. Po prostu musimy być skoncentrowani na pewno te całe 90 minut, nie popełnić błędu. Dzierżoniów ma dużo atutów, o których wiemy, no ale my przede wszystkim chcemy to zniwelować, a sami gdzieś wykorzystać nasze atuty w postaci gry ofensywnej, uważam, dużego potencjału ofensywnego. No i mam nadzieję zakończyć mecz sukcesem.
Bardzo dziękuję, panie trenerze, życzymy powodzenia już niedługo, wielki mecz derbowy. No my czekamy, kiedy kibice będą mogli wreszcie dołączyć także do niższych lig, bo to jest sól tego wszystkiego, żeby mogli oglądać te mecze. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Zbigniew Soczewski, jeszcze raz przypomnę, był naszym gościem. Łukasz Ciona, portal Sudeckie Fakty. Do zobaczenia, subskrybujcie nasze kanały i bądźcie z nami.